Kilka dni po swojej pierwszej dyskusji o hymnach, Polak, Niemiec i Rusek znów zasiedli w barze przy piwie. Dobra, chłopaki, skoro ostatnio tak dobrze nam poszło, to mam nową rundę. Teraz wybieramy inny hymn, który nam się podoba. To ja zacznę. Tym razem wybieram hymn Hiszpanii. Hiszpanii? Przecież tam nawet nie ma słów. No właśnie. Zero zbędnego gadania, czysta muzyka. Nie trzeba zapamiętywać żadnych tekstów. Nikt się nie kłóci o polityczne znaczenie słów. Tylko stajesz na baczność i cieszysz się melodią. Idealne niemieckie podejście. Minimalizm i efektywność. Rusek pokiwał głową. Nieźle, nieźle. Ale ja tym razem wybieram hymn Białorusi. Czemu akurat Białorusi? No, bo brzmi jak soundtrack do życia urzędnika w postsowieckim biurze. Słuchasz i od razu czujesz, jakbyś miał wypełnić dwadzieścia formularzy, dostać pieczątkę i odebrać paszport po trzech miesiącach. <laughs> No dobra, to twoje podejście. Ale ja tym razem wybieram hymn... Hmm, mam. Syrii. A to dlaczego? No, bo brzmi jak trailer do filmu akcji. Jakby zaraz miały wybuchać helikoptery, ktoś skakał z budynku, a w tle leciały napisy Produkcja Hollywood dwa tysiące dwadzieścia pięć. Faktycznie, coś w tym jest. Może Spielberg go słuchał, zanim nakręcił Szeregowca Ryana. No widzicie, to hymn, który sprawia, że nawet jak wychodzisz rano do pracy, to czujesz się jako bohater kina wojennego. No dobra, <laughs> ale przynajmniej tym razem żaden z nas nie wybrał hymnu, przy którym od razu chce się pić. No nie wiem, jak się dobrze zastanowić, to do każdego hymnu można znaleźć odpowiedni trunek.